O.
Trochę wieje.
No trochę bardzo.
Wolniutko.
Ciągle go gubię, bo mi, bo mi słońce razi. Ha, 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 mokro w butach.
No, mówiłem.
A przecież to mam twoje buty.
Śledzisz go?
Co?
Masz go?
Nie. To gubię, bo mi słońce razi i nie widzę go. Wow. No prawie go nie mogę złapać w ogóle, prawie wcale.
Uwaga i zwracę, robię zwrot do tyłu.
Wow.
Słońce. Pięknie lata.
Ach, ale tego nie, to będzie gówno z tego filmika.
A jak ty mówisz?
No, gówno. Eee, bo nic nie widzę go prawie. Zakończę już. A jak nie, to wyłączę, bo mam już dość. Oczy mnie palą.
Nie, czekaj, muszę lądowanie jeszcze zrobić.
To już kończ, właśnie mówię, że kończysz.
Dobra, już schodzę do lądowania.
Nie widzę go.
Widzisz go?
Nie, może mam go, ale go nie widzę. Przez słońce. Tak, tam miałeś lądować.
Ale nie dałem rady, byłem za bardzo rozpędzony. Teraz będzie dobrze. Trochę jeszcze jest niewyważony, wiesz? Tak mi jakoś tak pompuje. O, popatrz, widzisz? No niedobrze, bo mi może przepaść nagle.